Chciałabym Wam przekazać trochę informacji, których się dowiedziałam na kongresie ADHD i dzisiejszym tematem będzie, co najlepiej działa na ADHD. Generalnie, jakie interwencje najlepiej działają w kontekście ADHD. I tak, trochę inaczej to wygląda u osób dorosłych i trochę to inaczej wygląda u dzieci. Generalnie bazuję tutaj na takim sprawozdaniu z meta-analiz różnych badań, więc wiadomo, że to zawsze jest takie zaokrąglone, możemy tutaj się doszukiwać. No problem w niejednorodnym zaburzeniu i pracy z człowiekiem, i pracy ze środowiskiem <laughs> jest takie, że ilość zmiennych jest bardzo duża i zawsze można znaleźć jakieś błędy i niedoskonałości, więc jest to po prostu raczej taka sugestia niż jakaś taka prawda absolutna. I jeżeli chodzi o osoby z ADHD u dzieci, to najlepiej sprawdza się farmakoterapia. Jeżeli chodzi o dorosłych, to najlepiej sprawdza się połączenie farmakoterapii z pracą terapeutyczną. No i tutaj <laughs> też oczywiście zaraz coś więcej powiem, bo najlepszą formą jest praca taka poznawczo-behawioralna, różne treningi. No najlepiej, żeby to było właśnie skoncentrowane na pracy z ADHD, ale też właśnie tutaj trudno jest jednoznacznie to określić, no ponieważ w tych badaniach jednak nie było tak standaryzowanej, bo to była analiza bardzo wielu badań, więc nie było tak standaryzowane, jaka konkretnie terapia, bo też wszystko wiadomo, że to jest relacja terapeutyczna, no <laughs> to jest skomplikowane, ale generalnie połączenie jednego z drugim dawało najlepsze rezultaty. I później na drugim miejscu była sama farmakoterapia, a na trzecim miejscu była sama terapia poznawczo-behawioralna. Jeśli chodzi o dzieci, to wyniki wskazywały, że właśnie najlepiej farmakoterapia. Jeżeli chodzi o połączenie terapii poznawczo-behawioralnej z samą farmakoterapią, to niedużo tam się polepszały te wyniki. Tak? Więc jeśli chodzi o dodatkowe rzeczy, to aktywność fizyczna u dzieci daje też naprawdę duże rezultaty i oczywiście jako wspierające, tak? To nie chodzi o to, że my możemy ADHD wyleczyć czy zaleczyć samą aktywnością fizyczną, ale jako wspierająca praca jest bardzo korzystna dla dzieci i dla dorosłych też. Tylko tutaj u dorosłych <laughs> jest już taki większy problem z odległością, bo tutaj tam badano mniej więcej po jakimś czasie od aktywności fizycznej sprawność dzieci poznawcze. No i tutaj wyniki były inne. U dorosłych to się rozkłada trochę inaczej, bo to chodzi o tą aktywność fizyczną w takim szerszym kontekście tego, jak się osoba czuje, jak osoba właśnie sobie radzi z różnymi zadaniami, więc tutaj to jest naprawdę trudniejszy temat, ale badania wskazują, że faktycznie praca z ciałem jest istotna w pracy z ADHD. Dobra, to o innych rzeczach później.